Hejka, jak Wam mija dzień? Z tej strony Wita Krem. Witam Was bardzo w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy odtwarzać memy SS-owe. Nigdy nie widziałam takiego odcinka na YouTubie, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I ogólnie autorzy wszystkich memów będą załączeni na obrazku, a jeśli ich po prostu nie będzie, to znaczy, że po prostu ich nie znałam albo nie wiedziałam, kto nim jest. No hej, to ja z narracji. Ogólnie muszę coś... Będę teraz do Was gadać, żeby Wam się nie nudziło. Ogólnie użyłam programu GIMP do całej obróbki zdjęć i cała obróbka zdjęć będzie tylko takim, wiecie, przebitki małe, że nie było od razu po prostu gotowego efektu. Ogólnie no trochę nie pasuje do mnie, że sprzedaję śnieg za 1000 starcoinsów, ale akurat nie wiedziałam, co dać tutaj innego i nie mam żadnego pomysłu, więc no zostawiłam tak. Od dzisiaj sprzedaję śnieg. Tutaj stwierdziłam, że wezmę podwózkę, żeby, wiecie, być w idealnym miejscu. No i czekałam, bo bardzo wiele osób bierze szybko podwózkę, więc czekam i czekam. No i nikt nie przychodzi, więc się trochę wkurzyłam. Napisałam na czacie, weź ktoś podwózkę, please. No ale w końcu ktoś mi uratował. Dziękuję, bardzo dziękuję. <laughs> Ogólnie bardzo mi się podoba to, jak to zrobiłam, w sensie bardzo podobne to jest moim zdaniem. Podobna pozycja konia i no, fajnie to wyszło. Pamiętajcie, co dwie głowy, to nie jedna. Miałam tutaj małe obawy, że nie wskoczę tam, a wskoczyłam tam bez problemu za pierwszym razem, więc bardzo spoko. Ogólnie no jest to w innym miejscu zupełnie, nie jest to na farmie Steve'a, ale już tam po prostu podwózka nie stoi. Bo jak wiecie, farma Steve'a przeszła modernizację, a Moorland trochę bardziej mi pasowało. Jakoś tak, nie wiem, po prostu mi bardziej pasowało. I ogólnie ten mem jest taki trochę dziwny, jakby nie śmieszy mnie, ale jest to mem, więc spoko do wzorowania. No i efekt końcowy był spoko. Trochę za grube było to czarne moim zdaniem. Ta obramówka napisów. Tutaj pojawił się, oj, duży problem, zaraz zobaczycie jaki. <laughs> Nie spodziewałam się tego, że oni to zmienili. Po prostu mój koń nie posiada podków, kiedy nie ma ich założonych. I plus gdy je ma założone, tak samo nie ma tych podków. Więc no nie wyszło, no.
O, to mi się bardzo podobało. I ogólnie taka muzyczka jest wtedy, gdy coś mi się po prostu podoba i jest takie moim zdaniem bardzo śmieszne, w sensie, że to podoba mi się ogólnie. I tutaj, no, zmieniłam całkiem wiele, ale mi się bardzo podoba. I teraz zwróćcie uwagę, co jest napisane na tej dużej karcie. Na początku stwierdziłam, że wezmę dzikiego konia jorwickiego, ale jak na niego wsiadłam, stwierdziłam, że on ma przecież za długą grzywę i po prostu nie widać tego, że te wodze wchodzą w niego. Więc wzięłam perszerona. Specjalnie pojechałam do Valedale, wzięłam śmiecie oczywiście i zrobiłam piękne zdjęcie. Tutaj nie było jakoś dużo do przeróbki, bardziej tylko napisy. A, i zmieniłam jeszcze za biceps na biceps, bo jakoś biceps to jakoś tak dziwnie brzmi bardzo. Tu zrobiłam jeden błąd, bo zamiast twój napisałam twok. Spoko, nie? Twok koń. Myślę, że wszyscy wiedzą, kto jest najbardziej hot girl na SSO, więc trzeba tylko to sfotografować. Tą osobę. Specjalnie pojechałam na farmę Steve'a, żeby było tak, wiecie, trochę podobniej. Więc moje szylingi na tym ucierpiały. Oj, zdecydowanie. To przeróbki było chyba w ogóle najmniej z całego odcinka. Tylko zdjęcie wyciąć. No i przerobić napis na boy na girl. Ten mem w ogóle jest bardzo real. Bardzo realistyczny i bardzo prawdziwy. Ja zawsze tak robię. No może akurat nie na tych schodach, bo jak się z nich zeskoczy, to ci cofa. Ale ogólnie zeskakiwanie w Star Stable z jakichś stromych wszystkich rzeczy totalnie uwielbiam. <laughs> Akurat te schody, nie wiem, kto je w ogóle wymyślił, przecież one są tragiczne do schodzenia. Kiedyś nimi schodziłam, one są tragiczne. Nigdy więcej, naprawdę. Te schody są po prostu masakrycznie okropne i bzdurne. Nie wiem, kto je wymyślił.
Ten koń w ogóle się nie mieści w tych zakrętach, że o matko. Myślę, że normalnie ludzie w ogóle nie schodzą po tych schodach. Po nich się schodzić nie da normalnie. Nowa grzywa? Nie, wyprana w Perwollu. Prawdziwe. Pamiętam, jak się kiedyś w ogóle z Perwollu robiło właśnie slajmy. O matko, to były czasy. Ile kupowałam klejów, o matko. Tu miałam problem z tym, że było cały czas widać tyłek Fjorda i to mnie tak denerwowało. Przez co w końcu to zdjęcie wyszło no inaczej, mocno inaczej niż z oryginału. No ale zamysł jest ten sam. I w ogóle użyłam programu GIMP do sobie obróbki zdjęć. Nie wiem, czy to mówiłam na początku, chyba mówiłam. Ale nie odpowiadam na żadne pytania typu jak cokolwiek zrobić w tym programie, bo nie na tym polega mój kanał po prostu. Podoba mi się ten mem. Tak samo nie odpowiadam na pytanie, jak go pobrać, czy macie jakiś z nim problem, ponieważ mój kanał nie w tym się specjalizuje. No tutaj, nie, tutaj były chyba najmniej przeróbki ogólnie, tylko trzeba było zdjęcie dopasować i to był koniec. Ten mem jest też ciekawy, prawda, w ogóle nasza postać nie ma nic z twarzą, jak się nie dzieje, po prostu ma cały czas ten sam wyraz twarzy. Fajnie by było, gdyby w tych nowych postaciach to zmienili. Żeby ta postać czasami przynajmniej się uśmiechnęła, nawet jak klikamy szczęście, żeby ona miała jakiś wyraz twarzy inny, niż cały czas taką kamienną twarz. W sumie nasza postać Star Stable'owa to jest mistrzyni kamiennej twarzy. Oj tak. Nie rozumiem Loretty. Totalnie nie. Nie rozumiem jej w ogóle. Moim zdaniem w ogóle nie wybrała dobrze. Ale nie martwcie się, ja wybrałam oczywiście dobrze. Zamieniłam wszystko. Zobaczycie w finiszu. Okej, to wszystkie memy, które odwzorowałam. Może moje gadanie przy tym było bez sensu, ale było, myślę, ciekawiej niż po prostu bez niczego. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, jaki mem Wam się najbardziej podobał i jakie odwzorowanie Wam się najbardziej podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!